Cześć, z tej strony Malwina Woźniak. Jak wiesz, jestem kosmetologiem i podologiem czynnie pracującym, ale na co dzień zajmuję się również kosmetologią komplementarną. Co to oznacza? O, to oznacza, że dbam o organizm człowieka nie tylko na zewnątrz, ale również i od wewnątrz. I stosuję naturalne metody, które faktycznie y, mogą usprawnić działanie całego organizmu. Bo kosmetologia to nie tylko zabiegi w gabinecie, ale również dbanie o organizm człowieka właśnie holistycznie, czyli o jego wnętrze. Co chciałam Ci powiedzieć? Ponieważ stwierdziłam, że jest zapotrzebowanie na to, żeby porozmawiać trochę o aloesie i jego mocy. Przede wszystkim będę bazowała to, co Ci teraz powiem, to będzie bazowało na mojej wiedzy, doświadczeniu, ale przede wszystkim na y, artykułach naukowych. Przede wszystkim jak wejdziesz na y, PubMed, to jest biblioteka medyczna, i wpiszesz y, słowo y, aloe vera, to wyskoczy Ci jakieś trzy i pół tysiąca artykułów y, naukowych, więc jeżeli tyle jest artykułów naukowych, to myślę, że warto się nad tym pochylić. Coraz częściej pochylają się nad tym tematem lekarze, farmaceuci, pielęgniarki, więc pochyliłam się w pewnym momencie i ja. I nie tylko stosuję to na moich klientach, ale przede wszystkim stosuję to na sobie, więc wiem, co polecam. Stosuję miąższ aloesowy, również stosuje moja rodzina i moja mama, która też pracuje w gabinecie kosmetycznym razem ze mną i też jest podologiem. Ja to, co Ci powiem w tym nagraniu, będę właśnie bazować na swojej wiedzy i doświadczeniu, ale przede wszystkim na artykule naukowym napisanym przez profesor doktor habilitowaną Grażynę Cichosz z Wydziału Nauki o Żywności Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego w Olsztynie. Fenomen miąższu aloesowego. Jeżeli będziesz chciał, chciała, ja po prostu jestem gotowa Ci ten artykuł udostępnić. Też jest oczywiście świetny artykuł Ewy Cieślik i Kingi Turcza, właściwości prozdrowotne aloesu zwyczajnego aloe vera, więc też oczywiście są książki, które ja posiadam, więc warto wziąć to pod uwagę. Co więcej, jeżeli będziesz mieć jakiekolwiek pytania do mnie lub będziesz chciał, chciała podjąć ze mną współpracę, to zapraszam serdecznie do kontaktu. Możemy jak najbardziej tutaj szerzej porozmawiać w tym temacie. Dlaczego zainteresowałam się miąższem aloesowym? Przede wszystkim Ta cudowna roślina, bo to jest sukulent, to nie jest ani owoc, ani warzywo, ale przez Główny Inspektorat Sanitarny jest wpisana jako, jest wpisana do działu prozdrowotnego. Więc jeżeli G I S to wpisał, to naprawdę musi być to fenomenem. Przede wszystkim jest to taką, taką żywnością funkcjonalną, tak jak mleko matki, tak samo aloes zabezpiecza organizm we wszystkie składniki odżywcze. Przede wszystkim taki roślina aloes, który rośnie sobie i ma minimum trzy lata, przede wszystkim, bo to jest ważne, dlatego ten aloes, który pijemy, musimy wiedzieć, skąd on pochodzi, czy ma jakieś certyfikaty, na przykład koszerności halal i Międzynarodowej Rady Aloesowej, tak jak ma ten, na którym ja pracuję, z którego ja korzystam. Więc wracając, ma taki trzyletni, trzyletnia roślina aloesu, ma ponad dwieście pięćdziesiąt substancji odżywczych. Mówi się też o więcej, ale to już jest składnik w składniku, więc ma przede wszystkim dwadzieścia minerałów, osiemnaście aminokwasów, dwanaście mina-, mm, witamin, kilkanaście enzymów, a także antrachinony, sterole, kwasy organiczne, i które mają takie działanie immunostymulacyjne, bo y, aloes bardzo nam poprawia działanie układu immunologicznego, więc będzie bardzo wzmacniał naszą odporność. Pięknie usprawnia działanie przewodu pokarmowego. Jeżeli masz jakiś problem z jelitem nadwrażliwym albo walczysz z Helicobacter pylori, to jak najbardziej miąższ aloesowy bardzo fajnie będzie się sprawdzał. Jeżeli chodzi o układ pokarmowy, to ja jestem osobą, która ma problem z woreczkiem żółciowym, ponieważ niestety jestem szczęśliwym lub nieszczęśliwym zdobywcą, posiadaczem kamienia na woreczku żółciowym. Natomiast do tej pory musiałam brać stos leków wspomagających i suplementów diety wspomagających moją wątrobę i jelito. Ja w tej chwili nie biorę nic. Suplementuję codziennie miąższ aloesowy i to jest w zasadzie wszystko. E, oprócz oczywiście minerałów i witamin. Do tego y, miąższ aloesowy świetnie reguluje metabolizm cukrów, więc będzie zapobiegać otyłości i cukrzycy. Pięknie y, sprawdza się w diabetologii zdecydowanie, więc os- u osób, które y, mają problem z cukrzycą, jak najbardziej y, fajnie, jeżeli zainteresują się tym tematem. I ym, miąższ aloesowy poza tym w sposób kompleksowy y, działa na układ sercowo-naczyniowy, także będzie nawilżał skórę, odżywiał ją, rewitalizować, y, będzie też y, Będzie leczył oparzenia, odmrożenia, ukąszenia, ale ja też świetnie mi się sprawdza w leczeniu trądziku, atopowego zapalenia skóry, wspomagania u tych osób oraz wspomagająco świetnie działa przy łuszczycy. Z racji tego, że właśnie wspomaga ten układ pokarmowy, wspomaga mikrobiotę jelitową i mikrobiotę skóry. Więc te wszystkie problemy skóry, które nam się pojawiają, czyli gdzieś tam łuszczyca, A Z S, czyli atopowe zapalenie skóry, trądzik, to nie jest tylko choroba skóry. To jest problem, który my mamy w środku, w środku organizmu. To jest problem całego organizmu. Więc i mikrobioty jelitowej, więc to oczyszczanie jelit, wspomaganie uszczelnianie jelit jak, naj, jak najbardziej ma duże znaczenie. I dlatego tak świetnie sprawdza się właśnie w wspomaganiu różnych schorzeń naszego organizmu. Tak jak wspomniałam wcześniej, aloes będzie bardzo usprawniał układ odpornościowy i będzie chronił przed infekcjami wirusowymi, bakteryjnymi. W tym czasie, który teraz mamy, taki ciężki czas covidowy, to będzie bardzo dobrze też się sprawdzało właśnie wzmacniając organizmy. Organizm. Miąższ aloesowy też sprawdza się w leczeniu i wspomaganiu chorób takich jak właśnie Hashimoto, to są choroby tarczycy, niedoczynność, nadczynność, ponieważ działa przeciwzapalnie i w momencie, kiedy mamy jakiekolwiek stany zapalne w organizmie, to warto jest wspomóc się właśnie miąższem aloesowym, bo on będzie rewelacyjnie działać nam przeciwzapalnie na cały organizm. Poza tym miąższ aloesowy jest adaptogenem. Co to oznacza? To oznacza, że to, czego nam brakuje w organizmie, tam są różne witaminy, minerały w miąższu, enzymy, więc jeżeli czegoś tam będzie organizm potrzebował, to aloes jest w stanie to dostarczyć. Poza tym aloes będzie potęgował wchłanianie składników odżywczych, więc jeżeli sobie dodamy na przykład witaminę E, i są na to badania, że aloes pomaga wchłaniać się witaminie E i tak samo będzie pomagał wchłaniać się innym składnikom do organizmu czy w skórę. Zdecydowanie to będzie lepiej wyglądać, więc jeżeli pijemy aloes i jeszcze dostarczamy właśnie witaminy, minerały, to zdecydowanie one będą miały lepszą wchłanialność, co za tym idzie, my nie będziemy, po prostu nie będą przez nas przelatywały, tylko po prostu faktycznie będziemy dostarczać składników aktywnych i, i tych składników odżywczych do pożywienia, bo niestety to, co my wprowadzamy tylko w diecie, nie wystarczy. To wszystkie, no, nie wystarczy chociażby dlatego, że no jeżeli coś nam się wchłania w jelitach, a jelita są nieszczelne, bardzo często jest problem właśnie z wchłanialnością podstawowych składników odżywczych, tak jak w cukrzycy jest problem z wchłanianiem minerałów, więc jeżeli będzie niedobór minerałów, nie będą nam się wchłaniały witaminy. Co jeszcze? W ogóle w leczeniu różnych schorzeń potrzebne są nie tylko, nie tylko leki, ale i suplementy diety. Suplementy diety, jest duży problem z suplementami diety, dlatego że część tych po prostu jest chemicznie produkowana, więc warto jest właśnie stosować naturalne rzeczy. Co jeszcze o aloesie mogę powiedzieć? Jeżeli chodzi o działanie w naskórku i w skórze, działają tutaj enzymy proteolityczne i kwas salicylowy, który działa keratolitycznie na naskórek, na skórę i usuwa martwe komórki naskórka, ale też będzie po prostu wyczyści-, będzie czyścić to wszystko, co jest w skórze, w porach. Więc naprawdę myślę, że warto się zainteresować tym tematem. Mogłabym tu jeszcze dużo rzeczy wymieniać, na które działa aloes, ale jeszcze a propos tej właśnie potęgowania um, wchłanialności różnych składników, to mniej więcej też jest, i ja mam takie doświadczenie, że przy pracy na stawach, jak jest jakiś problem z produkcją mazi stawowej, bolą kości, bolą stawy, to mimo leczenia e, takiego normalnego farmakologicznego warto się e, jeszcze włączyć w to zastosowanie naturalnych składników. I aloes tutaj jest niezastąpiony, dlatego jeżeli em, wprowadzamy takie składniki jak glukozamina, siarczan chondroityny czy M S M, czyli biosiarkę, to aloes będzie nam potęgował wchłanianie tych wszystkich składników, będzie oczyszczał organizm, a będzie potęgował wchłanianie. Dlatego jeżeli masz problem z układem sercowo-naczyniowym, cukrzycą, układem pokarmowym, z jelitami, z wątrobą, yy, czy po prostu z innymi rzeczami, warto zainteresować się tematem. Więc zapraszam Cię serdecznie do kontaktu ze mną. Yy, Jeżeli chcesz yy, po prostu być moim klientem lub chcesz zacząć ze mną współpracować i dbać o siebie lub o innych komplementarnie, to serdecznie zapraszam Cię do kontaktu. Pozdrawiam.